Cześć, Jarek Łuczak, firma Abart Wrocław. Dziś przedstawiam Wam bardzo popularny samochód, ale nowoczesny, jednolitrowy, trzycylindrowy silnik z bezpośrednim wtryskiem benzyny i turbodoładowaniem. A my dołożyliśmy do tego instalację gazową, żeby było jeszcze taniej. Zapraszam do oglądania. Skoda Fabia to jeden z popularniejszych samochodów klasy małych kompaktów. To już jest trzecia generacja. Pierwsza prawie ponad dwadzieścia lat temu, jeszcze z czeskimi silnikami, a tu z nowoczesnym jednolitrowym, trzycylindrowym, turbodoładowanym silnikiem z bezpośrednim wtryskiem benzyny o mocy dziewięćdziesięciu pięciu koni mechanicznych. Spalała dotychczas między sześć a osiem litrów benzyny, co kosztowało klienta między trzydzieści trzy a czterdzieści pięć złotych, co przy dużych przebiegach rzędu pięć tysięcy kilometrów miesięcznie robi dość duży koszt. Dlatego klient przyzwyczajony do jazdy na gazie zlecił nam kolejny montaż w kolejnej Fabii, a wszystkie poprzednie samochody również jeździł u nas, dlatego też zlecił nam, e, zadowolony z poprzedniej pracy, również montaż instalacji gazowej do tego samochodu. Założyliśmy tu instalację gazową firmy K M E typu Nevo Sky Direct, czyli dedykowaną do silników z bezpośrednim wtryskiem benzyny. Działa perfekcyjnie, nie mamy żadnych zastrzeżeń, zaraz będziemy oddawać klientowi, dlatego tak się spieszę i szybko mówię. Czy opłaca się założyć instalację gazową do takiego samochodu? Sami możecie sprawdzić, wchodząc na naszą stronę internetową, do której link znajdziecie w opisie na dole, a tu widzicie formularz z naszej strony internetowej, po wypełnieniu którego sprawdzicie, ile kosztuje instalacja gazowa do takiego samochodu albo do takiego, którym się interesujecie i chcielibyście założyć do niego instalację gazową. E, jak już założycie instalację gazową, to na pewno będziecie zadowoleni w każdym następnym samochodzie, tak jak ten klient będziecie chcieli również założyć instalację gazową. Co tu dużo opowiadać? Silnik dziewięćdziesiąt pięć koni i generalnie do niedawna byłem bardzo dużym przeciwnikiem trzycylindrowców, ale powiem szczerze, że ten całkiem normalnie jedzie. sto sześćdziesiąt sto siedemdziesiąt na godzinę da się tym jechać. Mimo tych trzech cylindrów, które najbardziej wkurzają w mieście, kiedy przyspieszenia powodują takie dziwne drgania, dziwne, e, dziwną częstotliwość pracy silnika takiego trzycylindrowego, która jest dla mnie przynajmniej bardzo denerwująca, bo ja wolę, kiedy silnik jest mocno wyważony, kiedy ma sześć albo osiem najlepiej cylindrów, ale to już powoli przechodzimy do przeszłości z tego typu silnikami, jak tam w tle słychać V osiem z siedem cztery pięć B M W E sześćdziesiąt pięć. Ale to wszystko, jeżeli chodzi o to, co pod maską. Zapraszam do środka, pokażę Wam, co w Fabii może nas zaskoczyć. Malutka Skoda Fabia Kombi z trzycylindrowym silnikiem na tle dziesięciocylindrowego kampera i ośmiocylindrowej łodzi motorowej wygląda jak ubogi krewny, ale to jest samochód do pracy, a nie na wakacje i takim też jest samochodem wewnątrz. Schludnie wykonanym, bardzo solidnie, z bardzo, e, wytrzymałych materiałów, które powinny tutaj sobie dać radę przez kilkaset tysięcy, e, kilometrów. Daje może nie tyle przyjemność z jazdy, co solidność i wiarę w to, że nie trzeba będzie za chwilę jej naprawiać. A z instalacją gazową będzie dodatkowo jeszcze tanio. Czysta, e, cy-, czytelna deska rozdzielcza, analogowo-cyfrowa.
Mały przebieg, bo auto ma do tej pory jakieś czterdzieści parę tysięcy kilometrów, a tam przełącznik benzyna-gaz, który pokazuje nam w tej chwili, że jest w trakcie rozgrzewania, ponieważ diody mrugające pokazują nam temperaturę silnika, po osiągnięciu której, czyli po wszystkich, jeżeli wszystkie pięć diod zaczną się świecić ciągłym światłem, będzie to oznaczało, że już przełączył się na zasilanie gazowe, bo osiągnął odpowiednią temperaturę do przełączenia. Reszta, tak jak w każdej innej Skodzie Octavii, Fabii, a tutaj dodatkowo te diody, kiedy przestaną mrugać i świec-, będą się świeciły ciągłym światłem, będzie nam to oznaczało stopień napełnienia zbiornika gazowego, który został zamontowany w miejscu koła zapasowego. Fabia ma dość duży bagażnik i jako auto służbowe będzie się w tym względem wyróżniało. Żaden inny kompakt tej wielkości nie ma tak wielkiego bagażnika, a do tego ma jeszcze całkiem sporych rozmiarów zbiornik na gaz, bo czterdzieści osiem litrów brutto można do niego zatankować około trzydziestu ośmiu litrów gazu netto, co przy średnim spalaniu powiedzmy jakieś siedem litrów powinno nam wystarczyć na jakieś ponad pięćset kilometrów. Całkiem sporo jak na auto służbowe będzie wys-, wystarczy, jak raz na dwa trzy dni będzie nasz klient mógł tankować, a będzie tankował to za pośrednictwem wlewu gazu, który znajduje się pod klapką wlewu benzyny, co jest bardzo praktycznym i estetycznym i wygodnym ro-, rozwiązaniem. Wszystkich tych, którzy chcieliby kupić sobie taką Fabię, zapraszam do salonów. Cały czas są w sprzedaży. Niestety tylko trzycylindrowe i tylko, e, jednolitrowe o różnej mocy, ale wszystkie je możemy przerobić na gaz, jeżeli już do nas przyjedziecie. Jeżeli spodobał Wam się film, kciuk w górę i zapraszam na nasz kanał częściej, oczywiście z subskrypcją, koniecznie z dzwoneczkiem, byście byli na bieżąco w temacie alternatywnych źródeł zasilania samochodów, w szczególności jeżeli chodzi o samochodowe instalacje gazowe, w których specjalizujemy się od dwudziestu sześciu lat. Tymczasem na gazie, hej!